Prawda, witam. Widzimy tabliczkę, prawda? I pojawia się pytanie, jakie, o co chodzi? Prawda? A jak się pojawia, to spytajmy, o co chodzi. No spytajmy. O, właśnie. Głośniej, głośniej. Chwiluńka. Jeszcze raz. Spokojnie, nie ma się co denerwować zaraz, nie? O co chodzi? Tu jest zielona, prawda? A tu co? Góra. Zielona Góra. O co chodzi? Właśnie chodzi o to, że tam poznałem Jima. My God! Jim to był naprawdę wyjątkowy koleś. I tu uwaga, tabliczka na bok. Jim był wyjątkowy koleś. Był detektywem, ja, prawda, byłem jego, że tak powiem, prawą ręką, nie wiem, prawą nogą, nóżką, prawda, podnóżkiem, nogawką. Państwo sobie wybiorą, co tam chcą. I rozwiązywaliśmy, prawda, zagadki kryminalne. Że tak powiem, zawsze Jim był mózgiem akcji, a ja czymś innym. Któregoś dnia, prawda, siedzimy sobie w pracy, siedzimy, nie? O, siedzimy, nudzimy się tam, oglądamy coś w telewizji, prawda, nie? Czy coś tam. Znaczy, tak się mówi, siedzimy, ale my pracujemy, nie? Detektyw jak pracuje, dobra, tak siedzi, nie? Tyle i tam klapki w mózgu, raz to, raz to, raz to, raz to i rozwiązuje zagadki, nie? Siedzieliśmy, akurat rozwiązywaliśmy, prawda, łowcę androidów. Nie wiem, coś śmiesznego. No jest taki film łowca, prawda, nie? To nie wiem czegoś. Jest android i biegnie za nim koleś, jest łowca androidów, nie? No dobrze, skoro śmieszne, to w porządku. <clears throat> To też? <laughs> No to superas, prawda? I tak oglądamy, oglądamy, nie? Ale niestety tu naszła mnie refleksja, nie? Nagle klapka, refleksja. I o co chodzi? Chodzi o to, że, prawda, takie chwile nie mogą trwać wiecznie. Ale tak kombinuję, nie? A jakby łowca androidów trwał wiecznie, nie? To co? Aha, to co? Porobiłyby nam się odleżyny, nie? To generalnie po prostu takie chwile nie trwają wiecznie. Tak siedzimy, siedzimy, nagle telefon! Jim był bezbłędny, odebrał. Chwycił telefon, co się okazuje, grabież na 25. Alei. Szybciutko odłożył słuchawkę, zebraliśmy się, plecaczki, wszystko, co trzeba na taką akcję. Zbiegamy po schodkach, prawda, wskakujemy do samochodu. Ja za kierownicę, Jim z prawej, a on zwykle mi się myli, nie? Musimy się zamienić. Jim za kierownicę, ja z prawej, po prostu nie mam prawa jazdy i Jim nalega, żeby to on prowadził. Zresztą prowadził świetnie, prawda? Jak już ruszył, nie widziałem samochodu, który by go wyprzedził. Chociaż nie, chwilka, chwilka, raz tylko, nieprawdopodobne zjawisko, coś takiego maleńkiego, tylko mignęło takie, to się okazało przedstawiciel handlowy.
Maciupki samochodzik, a że tak powiem, on był chyba rasowany na, że tak powiem, przewożenie chrupek czy czegoś takiego. Powiem, że tak powiem, kto ma samochód, wie, o co chodzi. Prawda, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Parę kółeczek zrobiliśmy dla przyjemności, tak po drodze. Docieramy na miejsce, a tam ogromna willa. Że tak powiem, żeby ją obejrzeć całą, musiałem się obrócić tak, później tak. Jim mówi, musimy iść wa-bank. A on, wa-bank? Okej, ja nie kumam, ale możemy wejść. Dla mnie nie ma problemu. Miałem rok francuski w podstawówce, także proszę bardzo, nie? I co? Okazało się, że to, prawda, jest klasycznie na rympał, nie? Czyli ja nawet nie pamiętam jak to wyglądało, bo właściwie Jim... A Jim jest super. Jim, zawsze chciałem być taki jak Jim. No i właśnie ten Jim chwycił mnie za rączkę i, że tak powiem, wyglądało to tak, że <laughs> tylko migały mi krzaczki, kwiatki, ochroniarz jakiś tam coś. Dotarliśmy na miejsce. I tam były takie drzwi, które się zasuwały i rozsuwały. I to było dziwne, bo tak, stanąłem naprzeciwko, patrzę, drzwi się rozsuwają. Uciekłem, drzwi się zasunęły. Jim wszedł tak szybko, że nawet się drzwi nie zdążyły ruszyć. Ja za nim, żeby była ciągłość, oczywiście trzymałem się bliziutko, wpadliśmy do pokoju. Grabież, grabież, nie? Rozglądamy się, o co chodzi, nie? Patrzymy, patrzymy, patrzymy. Jim mówi, coś tu nie gra. Ja tak lukam, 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 nie? Patrzę, patrzę, o, stoi radyjko, prawda, nie gra. Mówię mu, Jim, to radio nie gra. Jim mówi, nie, nie, to nie to. I tak patrzę na to radio, przyglądam się i ono faktycznie nie gra. Mówię, Jim, to radio naprawdę nie gra. Wtedy zobaczyłem, jak prawdziwy mężczyzna przyznaje się do błędu. Jim mówi, tak, nie gra. Szukamy dalej. Szybka akcja. Rozglądamy się, rozglądamy, rozglądamy, prawda? Jakoś tak, jakoś zero wyników. Jim mówi, mam w głowie pustkę. My God! Nigdy jeszcze nie czułem się z nim tak blisko. No ale trzeba było coś poradzić. Właściwie tak zerkamy, Jim mówi, zostawmy to na chwilę. Już tak wychodzimy, idziemy przez pokój, wiadomo, jak każdy normalny człowiek, idziemy, idziemy, nie? Jim tak patrzy w bok, mówi stop. Ja to, on stop, nie? Co miałem zrobić, nie? Jim mówi, spójrz na ten licznik energii. Spojrzałem i od razu wiedziałem. Mógłbym tak patrzeć godzinami i nic.
A Jim spojrzał i wiedział. Mówi, patrz, jak ten licznik szybko wiruje. Patrzę. Rzeczywiście, licznik wirował tak szybko, jak coś, co bardzo szybko wiruje. Jim wiedział jak co. Mówi, to wiruje jak żyroskop. Słuchajcie, nie wiem, co to jest żyroskop, ale to naprawdę tak wirowało. Idziemy dalej. Wróciliśmy do pokoju i szybka akcja. Jim odsunął lodówkę. Szybko, szybko, szuka, szuka, szuka. Odsunął tapczan, pająk. Zabił go. Trochę w pośpiechu, no bo właściwie po co, nie? Ja muszę się, prawda, też czymś pochwalić, nie? Patrzę, stoi taka szafeczka, nie? Odsuwam, a tam nic. Czy tak się mówi pochwalić, nie? No po prostu tam, no po prostu szybka akcja, nie? Chodziło generalnie, żeby szybko i sprawnie. Odsunąłem jeszcze parę przedmiotów, stoję, <laughs> Jim, co dalej, nie? Jim, spokojnie, spokojnie. Musimy ruszyć głowami. Jim miał więcej szczęścia. Ja ruszyłem głową w szafkę, nie? I dziabnąłem, a Jim stoi, nawet ruchu żadnego nie zobaczyłem, prawda? I już mówi, wiem. I tak się jakoś prześlizgnął do kuchni, coś tam, odsunął coś tam i znalazł przyssaną łakomie do kontaktu złodziejkę. A ze złodziejki wysnuwał się taki kabelek. Idziemy za kabelkiem. Dobra, no idziemy, nie? Idziemy, idziemy. Kabelek obok nas, że tak powiem, niczego się nie spodziewał. Nagle kabelek wchodzi w taką dziurkę w ścianie. O, pomyślałem sobie. Że zwykle sobie tak myślę, jak nie wiem, o co chodzi. Zresztą polecam, ohoho, że tak powiem, od razu się raźniej na duszy robi. Jim wyciąga takie coś, tam na końcu taka kamerka, nie? Sunęliśmy to tam w tynk, ale, że tak powiem, utknęło. Tyle, że sobie pooglądaliśmy na takim monitorku, jak tynk z bliska wygląda, nie? No ale tak dziabie tym dziabie, no specjalnie nic się nie dzieje. Wyciągnął to. Postanowiliśmy, prawda, pójść po najmniejszej linii oporu. Jim tak ładnie mówi. Otworzyliśmy okno, wyskoczyliśmy. Właśnie trochę bez sensu, bo to było drugie piętro, prawda, nie? A już tak lecąc, Jim i ja zerknęliśmy i ten kabelek najzwyczajniej w świecie tak się snuł, prawda, po murze, nie? Do samego dołu. Tamtędy po trawniczku, gdzieś tam niczym, że tak powiem, żeby użyczyć jakiegoś poetycznego wyrażenia, niczym, prawda, znaczy, no niczym kabel. Snuł się tam dalej, dalej, gdzieś tam tu przeskoczył przez krzaki, owinął się wokół szyi takiego właśnie ochroniarza, nawet go chyba zadusił, bo on tam tak padł, ale prawda, przeskoczył mur i tam, my przez ten mur patrzymy, jest. Kabelek doszedł do takiej jakby skrzynki, Tutaj takie coś, takie parasol, nie lubię tego słowa, parasol. Że tak powiem, w tym czymś, taka jakby skrzynka z czegoś, w środku lody. My God, pomyślałem, ale bez sensu, bo przecież lubię lody, nie? No, to, prawda? Od czasu do czasu się wystraszyć, to nawet ponoć dobrze na serce. Chyba. Prawda? Patrzymy te lody, nie? Ciutkę wyżej, brzuch. Brzuch. Zgrabnie wykończony taką głową z wąsami. Jak zobaczyłem głowę z wąsami, od razu się wystraszyłem. Patrzę na Jima, a ten już gdzieś tam zrobił nura za krzaki. Głowa z wąsami. Nawet nie wiecie, co taka głowa z wąsami może zrobić. Ja też nie wiem. Nikt nie wie. Sama głowa z wąsami, jakby to powiedziała, coś tam, lody, lody, nie? Od razu mnie to przestraszyło. Pomyśleliśmy z Jimem, właściwie Jim mówi, że to nie jest robota już dla nas. Co zrobiliśmy? Akcję wykończyła policjantka przebrana za kobietę. Dziękuję.